Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze chwila, nie będziecie mnie widzieć i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą: cóż to znaczy? Co nam mówi? Chwila, a nie będziecie mnie widzieć i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Oraz idę do Ojca? Mówili więc: cóż znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co powiada. Jezus poznał, że chcieli go pytać i rzekł do nich: pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem, chwila, nie będziecie mnie widzieć i znowu chwila, ujrzycie mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek was przemieni się w radość. Oto słowo Pańskie.
SłowoBoże zawsze jest odpowiednie do wydarzenia. Zawsze można przeczytać to, co przeżywamy w świetle tego słowa, które Pan nam daje. Dzisiaj mamy pierwsze czytanie z, z Dziejów Apostolskich, tak jak zresztą przez cały okres wielkanocny. I w tym czytaniu pojawia się bardzo ciekawa para ludzi, mianowicie Akwila i Pryscylla. Pierwszy to jest mężczyzna. Akwila znaczy orzeł. Więc to jest małżeństwo. Można by mówić językiem dzisiejszym, że to jest pierwsza nam znana para katechistów w dziejach apostolskich i to, co jest bardzo piękne, to dla księdza Roberta zwłaszcza, to jest małżeństwo, które jest parą katechistów. I jako katechiści potrafią ewangelizować, jak pewnie będziemy to niedługo czytać, pod koniec osiemnastego rozdziału wykładają dokładnie prawdę wiary bardzo mądremu człowiekowi o imieniu Apollos, który nie wiedział wszystkiego, gdy chodzi o nauczanie Kościoła, i tych dwoje potrafiło mu dokładnie wyłożyć drogę pańską, tak mówi święty Łukasz w dziejach. Więc to byli ludzie, którzy znali chrześcijańską doktrynę, potrafili ją przekazać.
Więc pełnili ściśle właśnie te funkcje katechistów. Ale to, co w, w ich biografii uderza, to to, z jaką hojnością potrafili otwierać własny dom dla ludzi. I zobaczcie, że o tym mówi przede wszystkim to czytanie, że jest Paweł, który przychodzi do, do Koryntu. To miasto było ogromne, to miasto go w dużej mierze przerastało, przerażało. Słyszymy dzisiaj w tym pierwszym czytaniu, że właściwie nie może się przebić z nauczaniem, nie ma owoców. No i są ludzie, którzy otwarli mu dom. Właśnie Akwila z Pryscyllą. Otwarli dla niego dom. Nie znali go wcześniej. Jedno, co mieli wspólne, to to, że cała trójka byli Żydami, Żydami, którzy uwierzyli w Pana Jezusa. No i mieli drugą wspólną aktywność, to to, że tak jak, tak jak Paweł, tak i Akwila i Pryscylla trudnili się wyrobem namiotów, więc mogli stworzyć małą spółkę włókienniczą, tak po łódzku. Więc najpierw to jest zwykłe otwarcie domu. To myślę, że siostry już się cieszą, już jesteśmy u was w domu. Jest otwarty dom dla ludzi. Ale to, co właśnie uderza, jak czytamy dalej Nowy Testament, a Pryska z Akwilą się pojawiają w kilku jeszcze miejscach, to wszędzie cechowała ich właśnie taka gościnność i co więcej, właściwie wszędzie, gdzie się przemieszczali, to ich dom wcześniej czy później stawał się domem Kościoła. Czyli ten dom w Koryncie, który zajmowali, potem stał się pierwszym korynckim kościołem. Oni się z Koryntu przenieśli do Efezu i kiedy święty Paweł był w Efezie, to właśnie pisał, pisał list do Koryntu pierwszy i pisał list do Rzymian. I w obu tych listach pozdrawia wiernych w imieniu Pryscylli i Akwili i całego Kościoła, który zbiera się w ich domu. Nie? Czyli jak się przenieśli z Koryntu do Efezu, to z kolei w Efezie natychmiast otwarli dom po to, żeby on się stał domem Kościoła.
No i podobnie, kiedy czytamy ostatni list świętego Pawła, to jest drugi list do Tymoteusza, no to z kolei mówi o Akwili i Pryscylli, w których domu zbierają się chrześcijanie rzymscy. Więc także w Rzymie, kiedy wrócili do Rzymu, być może nawet wrócili do swojego domu, który musieli opuścić, to do tego za chwilę dojdziemy, to znowu ten dom stał się domem Kościoła. Jak się kiedyś wybierzecie ponownie do Rzymu, to idźcie na Awentyn, tam jest kościół pod wezwaniem świętej Pryski i on jest właśnie wybudowany na ruinach domu Pryscylli i Akwili. No, domu, który stał się miejscem dla Kościoła w Rzymie. To jest bardzo piękne, bo z jednej strony podziwiamy ich za to, że właśnie potrafili swój własny dom otworzyć dla braci i rezygnując jakoś właśnie ze swojej prywatności, z tego, że ten dom jest tak, taką moją wyłączną własnością, nie? Czynią go otwartym, czynią go miejscem, w którym się może Kościół gromadzić. Z, z drugiej strony ten Kościół, który się zbiera, który się rodzi w tych poszczególnych miejscach, i w Koryncie, i w Efezie, i w Rzymie, ten Kościół ma charakter domowy. To jest tak piękne, że nie, jaki jest model tego Kościoła, który się rodzi w tych miejscach? Jaki jest model? Modelem jest dom. I to nie chodzi o to, że no, jest podłoga, są ściany, jest sufit. Tylko jest rodzina. Są relacje między ludźmi, takie jak między mężem i żoną, między krewnymi. No i to jest model Kościoła. To jest dla nas ciągle najważniejszy punkt odniesienia. W tych wszystkich miejscach, gdzie, gdzie nasz Kościół jest zbyt abstrakcyjny, za duży, tak, mamy te, jeszcze ciągle mamy takie parafie, gdzie jest kilkanaście tysięcy osób. Przychodzisz na mszę świętą i codziennie, albo nie wiem, co niedzielę stoisz obok innych ludzi. Nie znasz ich po imieniu. Nie wiesz, jakie mają problemy. Nie wiesz, w czym mógłbyś pomóc. Oni o tobie wiedzą tyle, co nic. Nie? Niby jesteśmy w kościele, który nazywamy wspólnotą, a summa summarum jesteśmy ciągle nieraz przerażająco samotni i z największymi problemami zostawieni sobie. Nie?
No na szczęście są takie miejsca, gdzie dom się stał kościołem i gdzie Kościół ma formę domu. I, i drogie siostry, jesteście w samym sercu Bożych planów, w samym, w samym sercu tego, co się dokonywało, gdy się tworzył Kościół, ten, który dla nas jest ciągle punktem odniesienia, ten Kościół pierwszych uczniów, Kościół apostolski. Właśnie to był Kościół budowany przez ludzi, którzy mieli odwagę stwarzać domy. I tak, musi być apostoł, musi być ten, który przepowiada, no więc musi być następca apostołów, a tak, a jakże. Ale jeśli jest człowiek, który usłyszał słowo apostolskie i przyjął wiarę, to gdzie go zaprosicie? Żeby on tę wiarę w sobie zachował, żeby ją donosił, żeby ona była rzeczywiście odpowiedzią na jego życiowe problemy, pytania. Gdzie go zaprosicie? Chcecie go zaprosić do wspólnoty, która ma charakter domowy. Do niczego lepszego was Pan Bóg nie miał możliwości wezwać. No więc to, to pierwsze czytanie i, i Pryska i Akwila są wielkim wykrzyknikiem na stulecie tego domu. Od Pana Jezusa wykrzyknik. I jeszcze jeden szczegół z tego pierwszego czytania, on nabiera wielkiego znaczenia w świetle Ewangelii, bo tak spokojnie słuchaliśmy tego czytania, a ono mówi między innymi o pierwszym w historycznie potwierdzonym prześladowaniu Kościoła. Paweł znalazł Żyda imieniem Akwila, który z żoną Pryscylą przybył niedawno z Italii, ponieważ Klaudiusz wysiedlił z Rzymu wszystkich Żydów. Klaudiusz, rzymski cesarz, jest pierwszym w gronie prześladowców Kościoła, który z Rzymu wyrzucił Żydów, ale których Żydów? Tych, którzy wyznawali Jezusa Chrystusa. I mamy o tym narrację nie tylko z dziejów apostolskich, ale też mamy zapis rzymskiego historyka, który miał na imię Swetoniusz. I Swetoniusz potwierdza właśnie, że Klaudiusz wyrzucił Żydów, ponieważ wszczynali rozruchy z racji na jakiegoś Chrestosa. Czyli To jest pierwszy moment, w którym Akwila i Pryscylla ucierpieli dlatego, że w życiu przyjęli Jezusa Chrystusa jako swojego Pana. Za to musieli opuścić swój dom, zostali wyrzuceni ze swojego miasta. Stąd przybywają do, do Koryntu. To jest fascynujące, że ludzie, którzy ucierpieli, którzy byli prześladowani dla wiary, potrafią ją z taką radością, z taką spontanicznością, z taką życzliwością dalej głosić. Nie? Nie, nie mają w sobie poczucia porażki, klęski, cierpienia strasznego. Stracili może wszystko w życiu, tak, co mieli w tym Rzymie do tej pory. I od nowa są tymi, którzy z radością, z miłością przepowiadają Chrystusa, nie? Służą Panu. Może nawet jest głębiej, to znaczy właśnie ta ich dobroć, właśnie ta ich gościnność, życzliwość jest tym, co się w nich z tego cierpienia narodziło. To nas prowadzi do Ewangelii, bo o tym mówi dzisiaj Jezus. Jezus mówi, że wchodzi w, w moment krzyża i że do tego samego momentu są zaproszeni Jego uczniowie i że to, czego doświadczą, spowoduje u nich płacz. Będziecie płakać, będziecie zawodzić, będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Nie? Więc jakbym chciał bardzo na skróty teraz pójść i aplikować ten tekst do historii tego domu, to bym powiedział tak, że radość nie bierze się tylko stąd, że się wraca do domu, który się stracił. Tylko radość bierze się dopiero z tego, że z tego cierpienia, ze straty, ze smutku i z płaczu coś sensownego się urodzi. Bo jak dalej byśmy czytali tę Ewangelię, jutro będzie, to sobie przypomniecie to, co dzisiaj mówiłem. Pan Jezus mówi o tym, kiedy smutek zmienia się w radość. Dopiero wtedy, kiedy człowiek ma takie doświadczenie, jak kobieta, która rodzi.
Jak rodzi, to ją bardzo boli, ale jak urodzi, to już nie pamięta o bólu, bo się narodził nowy człowiek. Znaczy, wtedy, kiedy z naszego doświadczenia, czasem prześladowania, cierpienia, urodzi się nowe życie, nie w nas, dla innych, nie? Urodzi się dobro, to wtedy smutek staje się radością. To nie jest taki prosty powrót do tego, co było. Nie? Wzięli mu dom, ale odzyskał. To jeszcze nie jest to, o czym mówi Jezus. Nie? Ale wzięli mu dom, odzyskał i z tego cierpienia urodziło się życie w innych ludziach. To to jest rzeczywiście radość paschalna i to jest Ewangelia. Macie to? Przeżyłyście to tutaj? No to chwała Bogu, SłowoBoże się spełnia. Niech się dalej spełnia na nas wszystkich. I, i, i od czasu do czasu pomódlcie się do Pryski i Akwili, bo to są bardzo sympatyczni patroni ewangelizacji. I niekoniecznie wiele gadali, ale stwarzali ludziom, którzy uwierzyli, stwarzali dom. Bez tego nie ma Kościoła. Amen.